Rosyjska gospodarka radzi sobie z sankcjami nadzwyczaj dobrze, dlatego że rosyjska gospodarka była przygotowywana do sankcji. Rosjanie kalkulowali reakcje rynków i reakcje Zachodu, świata zachodniego, liczyli się z tymi sankcjami. Z drugiej strony trzeba wziąć pod uwagę, że sankcje nie są realnie wprowadzane we wszystkich wymiarach i w założeniu, jakim był teoretycznie ktoś by oczekiwał. W praktyce wiele krajów nie przyłącza się w sposób taki ostry do tych działań. Nie na wszystkie banki nakładane są sankcje, bo to też wiąże się z tym, że Europa cały czas prowadzi wymianę handlową z Rosją. Nie da się zrealizować działania na ostro w sytuacji, kiedy to Europa jest klientem Rosji. Rosja wie o tym, skrzętnie to wykorzystuje, przygotowywała się do tego stanu i odmiennie Europa nie przygotowywała się do tego stanu. Ani Polska, ani Europa nie robiły przygotowań w tym zakresie, nie gromadziły rezerw. Jedynie można mówić o przygotowaniu takim energetycznym ze strony Polski, ale one też nie powoduje możliwości pełnego uniezależnienia. Europa jest w tym zakresie bezradna i potrzebuje lat na to, żeby rzeczywiście móc powiedzieć dla Rosji, że w tym zakresie Rosji nie potrzebuje. Rosja jest bardzo dobrze przygotowana do tego stanu. Rosja przygotowała swoje społeczeństwo, obniżając jego oczekiwania. Tym samym szereg sankcji, które są nakładane na Rosję, ma charakter bardziej takiej narracji prospołecznej, przekazu dla opinii publicznej, ale nie ma realnego wpływu na pogorszenie sytuacji gospodarki rosyjskiej, tym bardziej, że gospodarka rosyjska jest niezwykle silnie już dzisiaj uodporniona na tego typu zmiany. Ma taki program wdrażany od wielu lat samozaspokojenia własnych potrzeb, czyli de facto uniezależniania się i ma przekonanie, i to prowadzone jest w ramach narracji również, że nie da się wyłączyć Rosji z całego systemu globalnego handlu, czy też z całego systemu globalnego przepływów finansowych. Europa ma narzędzia, dzięki którym mogłaby doświadczać Rosję, przede wszystkim odciąć się jako klient od korzyści największej, jaką jest sprzedaż surowców na rynki europejskie strony Rosji. Pytanie jest tylko, jaki jest sens nakładania sankcji, jeżeli one rzeczywiście nie zmieniają postaw społecznych. Warto rozważyć alternatywny scenariusz. Europie, światu potrzebny jest spokój. Trzeba prowadzić działania dyplomatyczne i trzeba doprowadzić do sytuacji, w której strony usiądą i wypracują nowy model współpracy na nowych warunkach, ale sankcje w moim przekonaniu do tego nie doprowadzą.